No hej wam, cześć. Dobrze, że gierka działała. Znaczy no. Mogłem się zalogować po wklejeniu tego folderu z ustawieniami, bo nie chciałbym się od nowa ustawiać wszystkiego. Widzę, obligacje też już wpłynęły. To dobrze, będzie można wziąć od razu czołg. O ile wiem, który. A, to tam mało ważne. Dobra. Kiedy ostatnio na swoim koncie grałem? 16 lipca. Potem były 2 dni przerwy, no ale to wymuszone. Także spoko. No, golda żadnego nie dostałem. No ale to dopiero jak z klanu będą coś dawać, to może się załapie. Dobra, mam nadzieję, że ten sklep tu jest normalnie w garażu. No, szczerze mówiąc, gdzie miał być indziej. O, czyli gold dla klanu też wpłynął. No, czołg kosztuje 20 645. Spoko. Premię osobiste można zdobyć do 1 sierpnia. Co to jest premia osobista w ogóle? Nie wiem. W sensie, że te nagrody można kupować do 1 sierpnia, o to chyba chodzi. To pewnie i tak kupimy, bo to mało kosztuje. Ja niby nie mam dużo czołgów do ekspienia, ale to jest fajne.
Bardzo fajne. To by miał 15 tych rezerw 200% na expa. Super sprawa. No, czołgu dużego wyboru nie ma. Jeśli na kolejnej kampanii też nie będzie V-ki, no to zostanie tylko M60. Ech, niby byłbym za tym 121B. Może wydam obligacje teraz na coś i nie będę miał na czołg. Może być problem lekki z załogą na niego, ale chyba damy radę. No cześć, Kermaster. Wreszcie się udało. No i o dziwo support miał rację w tym, co mi napisali, że mam zrobić reinstalację, wyczyścić rejestr i zainstalować, znaczy no usunąć, wyczyścić rejestr, kompletnie wszystko wyczyścić związanego z WOT-em i zainstalować od nowa. No w końcu się udało. Szczerze mówiąc nie wierzyłem, że coś to da, no bo czemu mogę grać na jednym koncie, a na drugim już nie, no ale... Jaki jest dzisiaj dzień tygodnia? Dobre pytanie. Czwartek. Byśmy mogli kupić premkę do niedzieli. Kupisz Chieftaina tobie? Kurde, jakby się dało. No nie da się kliknąć, no zepsute. Dzwoń do tego, do Serba, że nie działa. Tu powinna być taka opcja pod spodem, żeby zaznaczyć wyślij do Kermaster. I czemu tego nie ma w grze? Nie wiem właśnie. Tą członkinią, bo one mają 100%, można bla bla bla, główną i jeden perk mają. To jest lipa. A ja nie potrzebuję, bo nawet jeśli będę te brytyjskie lighty robił, no teraz mamy czas, żeby się nad tym zastanowić. What? O co chodzi? Co to jest za załoga? Aha, dobra, spoko, ja przerzuciłem. Nieważne. Tam ta załoga jest na F-fale. No, to tam na Cromwellu mogę się przemęczyć bez braci broni ciut z tym. A nic więcej innego z tą załogą i tak nie zrobię. No, bo to jest ta załoga, ona jeszcze nawet nie jest przeszkolona. No ale o ile nie zbafują tych brytyjskich lightów, to i tak nie będę ich robił.
Nie ma najmniejszego sensu. Nie wiem, to jest fajne chyba. Tak niby dzwonię do siedziby WG, mówię im, że dali opcję taką i daję im pół bańki dolarów. Myślę, nawet by to zrobili za mniej, no. No ale za pół bańki to bez problemu. Bo mówię, obojętnie czy ja kupię 121B, czy kupię M60, no to to będzie to samo, co na przykład, no, to jest czołg z kampanii, nie? Dlaczego załogi mi samo nie przerzuca? Bo musiałem mody od nowa wybierać w Asline, co mi zajęło kurde 10 minut. Nie przerzuca samo załogi. No i to jest czołg z kampanii, to jest takie gdzieś pomiędzy M60 i Pattonem. No i co, mam 39 bitew na nim zagrane, bo mi ten czołg nie leży, no. Co to 2700? Nie wiem, Habi, czy się przywitałem, czy nie, jeśli nie, to cześć. I mod na markę nie działa, a Battlehitsy działają, to ciekawe. No, więc ja i tak tam to M60 czy 121B to tam nie potrzebuję nawet tego czołgu na dobrą sprawę. Ja tam grałem bardziej dla tych różnych tutaj pierdółek niż tam, no. Dobra, czyli powiedzmy czwartek, piątek, sobota, niedziela. To mamy 4 dni, no to bym mógł 4 dni konta premium kupić. 4. No i to nie kosztuje dużo. 1500 razem to wyjdzie, bo więcej się nie opłaca, bo to i tak się zmarnuje. Czekam, aż dadzą odznakę dodania obok niku Pay to Win. Na tej oznace napisane by było <laughs> Pay to Win. Zakupienie 10 czołgów premium. O. Co już odebrałeś? No na razie się przymierzam. Trzeba by było zacząć od czołgu, żeby potem pogramy dzisiaj Frontline? Myślę, że tak, bo będziemy robić akcję z tą. No nie wiem, no. Ja jestem bardziej za 121B, no już wiem, że trochę o tym myśleliśmy, o wyborze tego czołgu, ale myślę się nigdzie nie pali, nie? Nie wiem, jak wy tam uważacie, jak coś jeszcze macie do napisania w sprawie tego czołgu, to napiszcie. No bo ogarnę jakoś, zabiorę z tego lighta, chociaż go lubię, tą załogę jakoś ogarnę na 121B.
Pozarabiamy, nie wiem, kredyty na linii frontu, będziemy te podręczniki kupować na tą załogę. Po prostu ją zresetuję za kredyty i potem wpakujemy jeszcze więcej kredytów w tą załogę i tyle. 121B. Cześć Rafał. No. To jest gówno warte. Co to tam załogantka z jednym perkiem to... Nie wiem, nie. No trzeba zacząć od czołgu, bo no, zostanę potem... Trzeba mieć 20,5 tysiąca. Jeśli kogoś to obchodzi, to 23 lipca wchodzi nowe DLC do GTA. A to nawet nie wiedziałem. Ja wiem, że jutro się zaczyna Comic Con i na nim ma być zwiastun tego serialu Wiedźmin. To mnie interesuje. M60 lepsze, 127B to syf. No cześć Maciej. No tam wiadomo, każdy... Ja wiem, że... Bo on nie jest na tyle twardy, żeby... To nie jest pancerz, to jest jak 140. To w ogóle nie ma pancerza, ale jest szybsze. No ja nie lubię takich czołgów. Nie mam chińskiego meda. To też... Żeby mieć jakiegoś chińskiego meda, no to myślę 121B, no. A na kolejnej kampanii jak będzie VK, no to biorę VK, nie będę brał M60. Dobra, my się nie będziemy... W ogóle jest dźwięk w tej grze? Jest. Dobra. Bo po tej reinstalce to nie wiem, czy mam dobrze wszystko ustawione, czy nie. Jak nie lubisz i nie masz chińskiego, to co się jeszcze zastanawiasz? No bo będzie problem habi z tą załogą. No jeszcze wyskoczyło potwierdzenie. Także ostatni moment, żeby zmienić zdanie. Bo to jest największa część tych zakupów, bo jednak 20,5 tysiąca punktów, także... No już kliknąłem, teraz jeszcze trzeba puścić. Dobra, kupiony. Co tu? Emblemat, kamuflaż, bohaterski czołg, miejsce dodano, dodano czołg. Okej. Spoko. Pogramy plutoniki? Na pewno jakieś, no ale jeśli kupię tą premkę, to będziemy grać linię frontu trochę na pewno. To pewnie będzie gdzieś na końcu, to 121B. No jest. No to mamy... Chińskich czołgów mam mało, więc...
No, tak on się prezentuje ten czołg. Cześć haters. Co kupiłeś, bo musiałeś na chwilę wyjść z live? No akurat cię ominęło, Kermaster. Kupiłem WTK S100 z magazynkiem na 10 pestek. <laughs> Ale już go schowałem. Dobra, to trzeba wypieprzyć od razu. Świetną załogę 50% widzę dają do takiego czołgu. Spoko. Jedziemy Pluton Mordy, no ale to za chwilę. Myślę, najpierw zrobimy do końca te zakupy. Czyli to powiedzmy by była ta załoga. Nie mam żadnego meda premium chińskiego. W ogóle nie ma takiego czegoś. Dobra, no trzeba będzie to przeszkolić, skołować skądś moduły. Tutaj nie będzie trzeba wozić optyki, no. Dobra, zobaczymy potem, jak to wygląda. Aha, jakie tam kamuflaże. No, jaki fajny. To jest jakiś kamuflaż z kampanii. Nie ma T34, T34-3 oraz typy 59. Nie istnieją takie medy. No właśnie, no to jak nie istnieją, no to... Nie no, zapomniałem. Cześć Karol. No, jeszcze Patton 59. Zaproponujesz WG 2K dolarów i dodadzą wtedy do konta WT. No, kto ich tam wie. Fajny, fajny kamuflaż nawet. To złudzenie, że takie czołgi mamy. No właśnie, to jest najgorsze takie złudzenie. Fajne kamo. Ogólnie to przypomina trochę typa 59. Jak się tak zasłoni oczy, to wygląda jak typ 59. Dobra, nieważne. To tam ten czołg będziemy ogarniać sobie później już. Okej, no to najważniejsze kupione, no to myślę, że teraz kupimy te 4 dni konta premium, żeby trochę skorzystać z linii frontu. Bo i tak trzeba to gówno grać, to przy okazji się pozarabia. 3 i 4. Spoko. Dobra, jeszcze mamy. O, jeszcze mamy trochę tego. No bo mniej więcej będę mógł kupić połowę. To jest nowy styl z tej kampanii. No to jest za drogie. Ja tego nie kupuję.
Cyfrowych klanowych mam dużo. Roztrzaskany kamień. Ten styl będzie na następnej kampanii za 3000 czy tam za ileś. To sobie kupię na następnej. Całosezonowy styl przyznawany w wydarzeniu Ognisty Szlak. Ładne to? Nie wiem. Ja tam kamuflaży mam tyle, że tak nie wiem co z tym robić. Załogantki nie kupujemy. Dobra, bierzemy te kup weterana. No właśnie jednego założyłem na 121B, więc najwyżej go mogę zdjąć. Ja wiem, właśnie mi się podoba. Też Maciek właśnie mi się podoba. Dobra, kupujemy te rezerwy. 200%, jakby coś przyszło, expi szybko. Bo to można zdobyć chyba tylko z kampanii. Te 200% na expa. Dobra, no to jeszcze zostało sporo. 300%, a takie tanie to można na koniec. Te najtańsze na koniec. Nie wiem, kredyty? 100 tysięcy za 200 punktów to się opłaca. Dobra, będziemy kupować kredyty, póki się będzie opłacało. 200 za 400 też. Co do 500 punktów to jest 1/4 wygranej bitwy na froncie zaawansowanym. To co to jest? Pyk. Wszystkie te kredyty wykupimy. A co? Na bogato. Masz ten styl na Emilu 1951. No właśnie tam wiem, że mam jakiś z tą literką G, czyli to jest z kampanii. A, jeszcze ten. Zobaczymy, jaka jest odznaka. Bohater ognistego... Aha, czyli taka jest odznaka z tej nowej kampanii. Ja dostałem jakąś dodatkową? Nie, tylko tą. Możemy tak sobie ją do picu założyć. Tak ją zdejmę, bo nie lubię mieć odznak. A, jak już tam byłem, za pamięci mapę do ignorów drugą. Gdzie jest miasto duchów? Tutaj. Okej. No to można dalej kupować. Nie wiem, co tam jeszcze uważacie, żebym... No tak się zastanawiam. No ten weteran jest ładny rzeczywiście, Maciek. Kwestia, czy on się opłaca. 3,5, 4 tysiące prawie. No to są dwie bitwy. To jest trochę już dużo. Myślę, żeby obligacje było warto kupić. Bo premki nie. Premki nie kupujemy więcej, bo ona się zmarnuje.
To nie wiem, kupować tego weterana? No on podoba mi się ogólnie. Mamy jeszcze tych punktów. Kup styl nie no, jak ten weteran wygląda, no to widziałem na tym 121B i właśnie on jest ładny. Dobra, no to na twoje życzenie, Maciej, <laughs> kupione. O, <laughs> myślę obligacje można. Że co? 500 obligacji za 100 tysięcy punktów, to chyba się jak to ustawiał. Ups. Co jest? Sklep się przeciążył? Za dużo kupiłem? Co? Aha, jakieś lagi mam, tak? Co jest grane? Coś przerwało chyba streama na moment. Nie wiem nawet czemu. Aha, było jakieś zgubione klatki. Okej. Tu jeszcze przestawię kamerkę, bo coś się spieprzyła. Dobra. No, na chwilkę był RIP właśnie. Nie wiem czemu nawet. Znaczy czemu, no coś musiał internet minimalnie przerwać. Ale tu jest mnie to... Jakie to są ilości o obligacje? To nie wiem, dysproporcja jest trochę przesadzona, no. Tu będziemy kupować, aż się przestanie opłacać. 500 obligacji za 100 tysięcy punktów sławy. No przecież to jest... Też tobie kupić obligacji? No tu też nie dodali tej opcji kup dla Kermaster pod spodem, no. 5000 to już jest dużo. Zobaczymy. O, to miałem kupić. To się przyda. Pyk. Tak dużo kupowałem, że aż ten net mi przestał ogarniać temat. Jeszcze mam tych punktów, szczerze mówiąc. Może kupić więcej tej premki? Nie wiem. Kupimy jeszcze za 5000. Za dychę. Dychę jednak. A jak tu wygląda dalej z tym kontem premium? Za 1003 dni, jeden dzień, potem za 2003 dni.
Widzę ostatnio coś, wszystko przeciwko mnie jest, bez kitu. Wczoraj mogło sobie logować, jak i tak nie mogłem na swoje konto wejść, a tak to dzisiaj widzę, wymyślę. Jeszcze muszę teraz wpisywać. Uff, no rzeczywiście chyba za dużo kupiłem i internet nie nadąża tego <laughs> przemielać. <laughs> Dobrze, że nie przerwało tego. A szkoda, bo mieliśmy 10 osób, połowa wyszła, no bo wiadomo. Cześć Jakubson. Nie powiem, że ostatnio tak ten internet, no tak częściej coś zaczyna mieć problemy. Ciekawe właśnie dlaczego. Tak to, no nie wiem, tam raz na parę tygodni się coś trafiało, a w ostatnich 2 tygodniach dużo razy się coś trafiło. Powiem, że mi się to ogólnie nie podoba. Ale dobrze, że nie rozdzieliło streamu, także. To są odznaki od świata, żebyś nie mógł niczego odebrać i robić live. <laughs> No chyba tak. Będziesz grał dzisiaj ten 121B? No myślę, że trzeba by było zagrać. Skąd masz internet? No nie wiem, tak jak już nieraz mówiłem. Nie wiem, czy nie kupić tych babek. Może kupimy 4, tak na wszelki wypadek. Ale mam LTE internet od T-Mobile. Nie mam w tej chwili nic lepszego do założenia. Masz już dzisiaj... Aha, nowy internet, 30 pingu nie laguje. No to fajnie. Co jest? Co jest? Co znowu? Nie, no teraz nie laguje raczej. No już nie wiem. Wszystko przeciwko mnie ostatnio.
O matko i córko po prostu. Jak tu żyć? <laughs> Naprawdę. Wszystko działa tak, żebym, kurczę, chyba przestał grać tego wota. Ejku. Nie wiem, dawno już takiego czegoś nie było na tym necie. Jeśli znowu będzie za chwilę, no to nie za ciekawie będzie. Przynieść więcej internetu w wiaderku, no jakby się tak dało. Co za jaja. Znowu? Naprawdę? Teraz obecnie przynajmniej pokazuje, że działa. Zrestartuj router. Ciekawe no jak długo. Trzeba będzie chyba tak zrobić.